Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia. Dziś z nami miło skorzystać z pańskiego czasu, panie prezydencie, bo pewnie łatwo dziś nie jest.
Witam serdecznie, to również dla mnie bardzo miły moment.
Panie prezydencie, dwadzieścia pięć lat polskiego samorządu to jest taka chwila, kiedy warto się mu się przyjrzeć z bliska. Pańskim zdaniem po tych dwudziestu pięciu latach samorząd terytorialny w Polsce jest w dobrym momencie, w najlepszym, może coś świętować, może coś um, czymś się pochwalić, czy to jest może jakaś szczególnie wrażliwa chwila dla niego?
Nie, ja myślę, że to jest kluczowy moment, bo niestety w ostatnich latach zmiany, które zachodziły, mam na myśli głównie zmiany związane z finansowaniem samorządu i też w wielu kwestiach w ograniczaniu kompetencji, pokazuje, że jest to moment kluczowy, że wybory parlamentarne, które za pasem zdecydują o tym, jakie będą dalsze losy samorządu.
A to nie jest pierwszy głos samorządowca, który mówi, że od tych parlamentarnych wyborów tak wiele będzie zależało. Mnie się ciągle wydawało, a w każdym razie byliśmy my, mieszkańcy, w takim przekonaniu utrzymywani, że samorząd i polityka to jednak są dwie różne rzeczy i nie trzeba ich wcale mieszać.
No tak, ale zawsze, zawsze e, gdzieś jest element styku i tutaj, e, i tutaj e, to najbardziej widać. E, dlatego, że proszę zwrócić uwagę, że choćby w kwestii wydatkowania środków unijnych, to właśnie samorządy, i zarówno wojewódzkie, jak i, jak i miasta, e, małe gminy radziły sobie z tym świetnie, skutecznie realizując te zadania, które w danej miejscowości były potrzebne. I nie ma lepszej instytucji, która, która robiła to sprawniej, lepiej. No a teraz już znamy próby ograniczenia tego, które były. No nie wiemy jeszcze, co te próby, co te próby tak naprawdę do końca przyniosą, bo nie ma tych środków, choć ja uważam, że generalnie z, powinny te środki trafić do samorządu w zdecydowanej większości, a tak faktycznie nie jest. No i to pokazuje, że ktoś próbuje tą rolę umniejszyć, czy też odebrać kompetencje po to, aby mieć takie narzędzie do tego, żeby jednych wesprzeć, a drugich skarcić. No i ja chyba raczej jestem z tych karconych.
A pan jest w jakiej grupie? A dlaczego?
To nie wiem, no moje poglądy polityczne są znane.
Czyli jednak polityka.
Ja, ja wspieram opcję, którą uważam za słuszną, nie we wszystkich kwestiach. No bo przecież my nie musimy się ze wszystkim zgadzać, możemy się różnić, ale powinniśmy rozmawiać, a tutaj najczęściej okazuje się, że głos, który jest inny niż głos rządzących, jest głosem niepożądanym, no i stąd też różnego rozdaniu, rodzaju rozdania, jak na przykład, jak na przykład w Polskim Ładzie.
Trudnym miastem pan zarządza, jak mi się wydaje, bo ono ma wielowiekową tradycję, pewnie ponad siedmiusetletnią.
siedemset siedemdziesiąt w przyszłym roku.
Proszę bardzo.
Wielu wie, że to miasto starsze od Krakowa, chociaż nie wszyscy o tym pamiętają, ale jednocześnie miasto zrujnowane i na powierzchni, i pod ziemią. Bez kasy z zewnątrz nie macie szansy z tym poradzić.
Zgadza się, ja dlatego też cały czas podkreślam znaczenie środków unijnych, bo to, co dzisiaj robimy, rewitalizacja wielu obszarów, od placy zabaw do kamienic, głównych deptaków, dróg, wielu budynków, bo jest ich dzisiaj prawie dwieście. Te prace jeszcze trwają w wielu miejscach. To kamienice, które już przez wielu zostały spisane na stratę, dziś pięknieją, piękne secesyjne kamienice. To można zobaczyć dzisiaj w wielu miejscach tego miasta. I nie ma takich środków rządowych, które by mogły ten fundusz zastąpić. I biorąc pod uwagę to, że przez ten czas, o którym Pan wspomniał, szczególnie powojenny, miasto było eksploatowane, miasto, które wydobywało jedną czwartą całego wydobycia węgla w Polsce, a przypomnę, było to ponad pięćdziesiąt milionów ton, to więcej niż dzisiaj wydobywa cała Polska. Zostało wyeksploatowane i, jak Pan słusznie wspomniał, zdegradowane, bo stan budynków, dróg, kanalizacji nie bierze się znikąd, bo to ta grabieżca, grabieżca eksploatacja siedmiu kopalń w tamtych latach spowodowała dziś duże problemy. No i dziś została jedna kopalnia i miasto z problemami bez żadnego wsparcia. Mówię jeszcze raz jeszcze, bez żadnego wsparcia, bo jesteśmy traktowani na równi z innymi miastami, gdzie wiemy, że koszty remontów, inwestycji i utrzymania są zdecydowanie większe niż w innych miastach w Polsce. Nie ma chyba drugiego takiego miasta, w którym, w którym byłoby na przykład trzysta pompowni różnego rodzaju, wód opadowych, ścieków, wodociągów, ze względu na niekorzystne odkształcenie terenu, a to wszystko są koszty, bieżące koszty, prąd, eksploatacja, a my musimy funkcjonować dokładnie na takich samych zasadach jak inni i nikt już nie pamięta, że dwa procent dochodu krajowego brutto pochodziło właśnie z Bytomia.
No tak, ale to jest przeszłość. Tymczasem są samorządy w Polsce, które potrafią się z władzą na tyle dobrze dogadać, że przyjeżdżają ci premierzy, ci ministrowie, przynoszą te wielkie kartony z wielkimi kwotami i działa.
Tak, wiem, oczywiście widzę to i, i widzę to, no ale czy to tak powinno działać? Zdecydowanie nie.
Czy wy jesteście jednym z tych samorządów, które ma czelność warczeć na władzę, jak mówi prezes Kaczyński? I z wami dobrze żyć się nie będzie.
To nie chodzi o to, żeby generować konflikt, tylko żeby mówić prawdę i mówić, jak jest. Jak jest kłopot, to mówić, że jest kłopot. Jak jest dobrze, to że jest dobrze. I takie sytuacje u nas mają miejsce. Jeśli są rzeczy, które uznajemy za dobre, to o tym mówimy i, i, i nie mam problemu z podziękowaniem i z ukłonem w stronę tych, którzy robią dobre rzeczy, bez względu na to, z jakiej opcji politycznej pochodzą. Niemniej jednak no dzisiaj zdecydowanie możemy mówić o, bardziej o rzeczach złych niż dobrych.
No to w takim razie te problemy Bytomia, w tej perspektywie, którą pan widzi, ma jej pełną świadomość, są w ogóle do rozwiązania?
Ale oczywiście, że są do rozwiązania.
Oczywiście nie da się powiedzieć, że w prosty sposób, bo to jest praca na wiele lat. To, to nie jest tylko kwestia infrastruktury, ale też struktury społecznej, ale jednym z, ze znaczących rozwiązań byłoby uruchomienie środków unijnych, Funduszy Sprawiedliwej Transformacji, K P O i innych programów, na bazie których będziemy w stanie dalej realizować, nazwijmy to, prace naprawcze i przywracanie miasta na właściwe tory.
A pan w ogóle wie, w co ręce włożyć? Jak pan sobie wylistuje te potrzeby miasta?
Nie, no oczywiście, że wiem, natomiast to generuje, to jakby powoduje, że trzeba dużo pracy w to wkładać. Tak też robimy, i ja, i moi najbliżsi współpracownicy. Problemy nie rozwiązują się same, nie ma na co czekać.
A przede wszystkim kosztują prawdopodobnie.
Ale właśnie chciałem o tym powiedzieć, że, że jeśli ta sytuacja się nie zmieni, my dzisiaj jeszcze mamy jeden wielki plac budowy, e, ulice, torowiska, kamienice.
To nie jest kwestia pomysłu, tylko pieniędzy. A Dworcowa już prawie, prawie.
Tak, tak, jest oddana, kończy się Piekarska, torowisko, jedno, drugie, to wszystko się dzieje, ale podkreślę raz jeszcze, na bazie unijnych pieniędzy z poprzedniej perspektywy. Jeśli te pieniądze się skończą i nie będzie nowych, a powtórzę to jeszcze raz, nie ma takich programów rządowych, które by dorównały skali tych środków, to w pewnym momencie się zatrzymamy i te potrzeby naprawcze, rewitalizacji będą, będą po prostu, nie doczekają się realizacji i, i problemy znowu zaczną się namnażać.
Mówi pan o rewitalizacji, bo to jest rzeczywiście bardzo pilny temat, ale zastanawiam się, czy, czy i jak włodarz takiego miasta jak Bytom radzi sobie z zbalansowaniem potrzeb, no bo w pięknych kamienicach nie będą mieszkali ludzie, którzy nie będą mieli, mieli gdzie pracować. Więc trzeba ważyć, jak upiększać miasto, jednocześnie czynić je atrakcyjnym dla biz-, biznesu, inwestorów.
Oczywiście jakby to wymaga bardzo dobrego czucia i myślę, że na razie je posiadamy. Jest wiele problemów, które latami były nierozwiązywane, a staramy się dalej iść do przodu. Takie jak budowa nowych obiektów sportowych, Bytom miasto sportu w pewnym momencie nie miało żadnego normalnego obiektu sportowego na poziomie, jakby żeby utrzymać jakiś standard. To się zmieniło w tym czasie. Kwestia lokali mieszkalnych, tu również w ramach tej rewitalizacji przekazujemy rokrocznie wiele mieszkań do zasiedlenia. Naprzeciwko nas kolejne kamienice, które są w trakcie remontu.
Obok nas takie do remontu.
Tak jest. Takich kamienic jest sporo. No, niestety jeszcze cały czas kłania się nam problem, który, który nadal jest na Śląsku, czyli nieuregulowana Nieuregulowany status własnościowy poszczególnych kamienic.
Niech pan wybaczy, panie prezydencie, ja się przyglądam temu, co dookoła nas i naprawdę pytam, czy pan wie, w co ręce włożyć.
Eee, tak, tak, to wymaga, to wymaga konsekwencji, wymaga zaplanowania i tak też się dzieje. Nie ukrywam, że, że osobiście się angażuję w wiele tematów mniejszych lub większych.
I chyba wymaga, chyba wymaga dobrego samopoczucia też, bo ja pamiętam taką pańską wypowiedź, nie pomnę publikatora, dla którego napadła, ale powiedział pan, że Bytom to jest miasto ładniejsze od Katowic.
Ale to zdecydowanie tak, to chyba to zdecydowanie tak.
No tak się rozglądam, wie pan?
No szkoda, że akurat stanął pan na tym pasie.
Nie, no jasne.
Na tamtym pasie widzielibyśmy znacznie więcej. Cały jakby jest duży ciąg już wyremontowanych kamienic. Bytom jest pięknym miastem i w wielu miejscach bardzo dobrze to widać, bo jeżeli mamy obok siebie dwie kamienice, jedną odrestaurowaną zgodnie ze sztuką, czyli pod nadzorem konserwatora zabytków, i drugą, która jest budowana mniej więcej w tym samym czasie, ale nie doczekała się remontu, to widzimy, jak można, jak można te piękno wydobyć.
Jak to może wyglądać?
Ale jak tu będziemy przejeżdżali, po prawej stronie zobaczymy coś bardziej nowoczesnego, e, czyli kolejną przyjazną przestrzeń rekreacyjną z zachowaniem elementu zabytkowej kamienicy, elewacji. E, to naprawdę będzie wspaniały teren i myślę, że do końca roku e, zapraszam serdecznie, może będzie warto się tu spotkać.
No dobrze, wyremontuje pan te piękne kamienice, będzie miejsce do życia, będzie miejsce do pracy. Myśli pan, że ludzie przestaną z Bytomia wyjeżdżać albo zaczną do niego przyjeżdżać? Ja brałem udział w takiej akcji, którą pan zaproponował, chwaląc się ludźmi z różnych miejsc w Polsce i na świecie, którzy miasto wybrali. Ale to jest tylko akcja, ona czemuś musi służyć. Czy to działa?
Oczywiście, no, ja wiem, że nadal ten bilans migracyjny jest ujemny. On się bierze z różnych względów, również takich, że, że dziś wiele osób chce mieszkać w małej miejscowości za miastem, ale pracować w dużym mieście. Natomiast e, tych sygnałów o ludziach, którzy kupują te nieruchomości, przyjeżdżają tu mieszkać, jest naprawdę bardzo dużo, a powiem, że, e, że coraz więcej. E, spotykam się z przedsiębiorcami, którzy...
Państwa nie dziwią te wstrząsy, jedziemy przez centrum miasta remontowanego, więc to są uciążliwości konieczne.
Tak jest, jedna z dłuższych ulic w Bytomiu, e, ulica Piekarska, też gruntowny remont wszystkiego, co pod ziemią, nad ziemią i, i wokół. E, tak, nie tak dawno otwieraliśmy nową fabrykę w Bytomiu. Ludzie spoza Bytomia e, powiedzieli, że Bytom robi się naprawdę świetnym miejscem do zamieszkania. E, byli zadowoleni z, z pomocy, e, jaką inwestorom tutaj okazujemy przy, w kwestiach różnego rodzaju procedur, tak aby mogli się rozwijać, więc ja w to mocno wierzę i słucham i tych głosów pozytywnych, i tych negatywnych i staram się cały czas korygować swoją pracę, aby ten rozwój był coraz szybszy.
I znają pana ci pańscy mieszkańcy z tego, co zauważyłem, nie tylko z posiedzeń Rady Miejskiej, nie wiem jak tam z frekwencją na posiedzeniach, ale z sieci też, bo pan ma taką manierę odzywania się do nich albo w takich miejscach jak to, a więc samochodu, po prostu w nagraniach wideo. Po co pan to robi?
Ja bardzo sobie cenię kontakt.
Nie prowokuję, pytam szczerze.
Nie, oczywiście, ja bardzo sobie cenię kontakt z mieszkańcami, ale aby to miało sens, musi to być kontakt na dużą skalę. I oczywiście nie, nie zaniechałem spotkań takich bezpośrednich w dzielnicach, na których też przychodzi bardzo dużo ludzi, ale regularnie robię to w sieci, w różnych momentach, jak zapewne pan wie, w każdy piątek rano, ale, ale też tematycznie w zależności od tego, co się dzieje. Chcę, aby mieszkańcy mieli informacje. W ślad za tym idą zawsze wiadomości, maile, na które codziennie rano odpowiadamy, różnego rodzaju problemy kierujemy na właściwe tory, aby je rozwiązać. I myślę, że mieszkańcy sobie to cenią, że jest miejsce, że jest osoba, która na to reaguje i która liczy się ze zdaniem, z ich zdaniem, nawet jeśli jest to zdanie krytyczne.
Myśli pan, że gdyby samorząd zniknął w tym wymiarze, w którym mamy go dziś i zostałby zastąpiony przez władzę centralną, to ludzie by to zauważyli i żałowali?
No myślę, że to, o co pan zapytał, czyli na przykład kontakt z prezydentem, zgłoszenie mu problemu, w takiej sytuacji byłoby de facto może nie niemożliwe, ale w dużym stopniu ograniczone, a czas reakcji na tego typu, na tego typu sygnały, no, to można sobie tylko wyobrazić.
A jak mu władza załatwi wszystkie sprawy, to nie będzie potrzebował kontaktu prezydenta.
Znaczy, to są tylko słowa, bo obiecać można wszystko. Natomiast kwestia możliwości sprawczych jest już wtedy inna. Nie wyobrażam sobie, żeby mieszkańcy Bytomia chcieli, żeby ktoś siedząc w Warszawie zarządzał ich miastem.
Czyli pan jest dobrej myśli o następnych dwudziestu pięciu latach polskiego samorządu.
No myślę, że kluczowym momentem będzie piętnastego października. Jak pan zapyta mnie po tej dacie, to chętnie również o tym porozmawiam.
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, z taką opowieścią o mieście i o przyszłości samorządu. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie prezydencie.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia.